Ponieważ chcę, żebyście usłyszeli efekty naszej dalszej współpracy, efekty tego, co zapo- za- zapoczątkowane zostało przez nasz wspólny występ w Opolu. Ponieważ po tym, jak ja zaprosiłam Marka do wspólnego występu, Marek zaprosił mnie do uczestniczenia w jednym z, myślę, z bardzo, bardzo ważnych wydarzeń w życiu nas obojga, ponieważ już niedługo Marek wraca z nową płytą. Ma przepiękne kompozycje, mogę wam zdradzić, bo słyszałam wszystkie. A do jednej z nich, do wykonania jednej z nich zaprosił właśnie mnie. Utwór zatytułowany Odnajdziemy się, o którym myślę trochę Marek nam teraz opowie.
Ja przede wszystkim chciałem podziękować Aniu, Tobie za to, że tutaj mnie zaprosiłaś i że jestem w tak niezwykłym towarzystwie, na tak niezwykłym koncercie.
Cała przyjemność po mojej stronie. Piosenka Odnajdziemy się już niedługo na płycie Marka Jackowskiego. Dzisiaj wprawdzie nie premiera samej piosenki, ponieważ niektórzy z was już ją znają doskonale. Grałam ją już nie jeden raz na koncertach, ale dzisiaj premiera z Markiem. Premiera piosenki w takim, takiej wersji, jak już będzie, będzie na płycie.
Boże, jaką ja mam tremę dzisiaj, Aniu, daj spokój. <laughs> Śpiewaj ze mną wszystko, nie zostawiaj mnie samego.
To niewiarygodne, to niewiarygodne po tak wielu latach. Myślę, że nasi fani również zaśpiewają. Zaśpiewacie, pomożecie. Wsparcie jest.
Oni już znają, tak? Trochę znają.
Znają doskonale.
Wspomagać nas bardzo proszę, nie złość się, bo ja jestem tutaj dzisiaj strasznie zdenerwowany.
Lepiej niż my. To jedźmy.
Odnajdziemy się, tak?
Boję się znów, kim jesteś i co robisz tu? Nie chcę cię już w mym łóżku ubranym do snu.
Nie złość się, a ja leżę tu przecież od lat. Ciemno jest, myślę, że bardziej boisz się mroku Mnie.
W tym życiu przeżytym na niby wziąłeś już wszystkie sny, więc zostaw mi choć parę chwil.
Wszystko to ma swój sens. Nie odwracaj się teraz ode mnie. Kochasz mnie, przecież wiem. Pozwól ogrzać mi swe zimne ręce.
Odnajdziemy się, rozpłyniemy się w naszym morzu leniwym i sennym. Niech ta noc i dzień przenikają się, by nie skończył się nasz sen bezsenny. Boję się znów, że znikniesz tak szybko jak sen.
Nie bój się, nie bój się.
Nie wiem, czy chcę, czy chcę jeszcze obudzić się.
Wszystko to ma swój sens. Nie odwracaj się teraz ode mnie. Kochasz mnie, dobrze wiem. Pozwól ogrzać mi swe zimne ręce.
Odnajdziemy się, rozpłyniemy się w naszym morzu leniwym i sennym. Niech ta noc i dzień przenikają się, by nie skończył się nasz sen bezsenny.
<laughs>
Moi drodzy, dla